Widzowie, z tej strony Patrisimo i dzisiaj gramy w Minecrafta. Niestety e, mnie jeden dzień nie było. Dobra, byłem wczoraj, nagrałem ten filmik, a ja się cieszę, kto zasubskrybował. I proszę subskrybować kanał Pat Patison Games. Proszę. Czekajcie. No to dobra. No to stworzę to. No to już. Gdzie myślę, który to wziąć? Może ten kończ. Dobra, wchodzę. Tu. Widzowie, niestety nie będzie się długi odcinek. Może trwać pięć minut, bo e, nagrywam go o tej... O siódmej. To wiecie, wiecie, będzie pięć minut, bo już też jest sobota. Prawda? Dobra. To lecimy. Przede mną świeże mięsko. No bądźmy. Już. Mm. Jeszcze sobie no dać głód. Dobra. Lecimy do Netheru. Trochę rzeczy tu zostawię, bo mam po prostu. Dzisiaj jestem panem dziobakiem, zawina nasza farba i zacznę. Uwaga, uwaga, uwaga! Cast. Nie! Zabiło mnie. Nie. Czekajcie, widzowie. Dobra. Proszę pisać komentarze pod tym filmem. To przypnę wam serduszko. Jak go nie przyjmę, to przypomnijcie mi. Ale jak ktoś jest nowy, nowa, to proszę zasubskrybować mój kanał. Wiem, że to jest powiedzenie Smajslowa, ale po prostu też bym chciał, żebyście subskrybowali kanał, żeby się mój kanał rozwijał i żeby było spoko.
Niestety e, Tymon Errora nie ma, bo wczoraj on był u mnie. I niestety on nie możemy, bo on grał na komputerze i nie mogliśmy się połączyć niestety. I, ale najlepsze jest to w tym, że nie, od, nie, odesz, nie odszedł tym Tymon Error. Będzie nadal, będzie nadal na odcinkach, bo my chcemy, żeby nasz kanał, żeby, chcę, żeby nasz kanał się rozwijał. To zasubskrybujcie ten kanał. Jest tam do góry taki na tablecie, na telefonie jest tam taki do góry. E, subskrypcja, jak macie go e, czerwonego, to źle, musi być szary, wiecie o co chodzi. A jak macie na komputerze, to do, pod dołem. I ma, nie może być czerwony, bo czerwony jest zły, tak jak krew, a krew nie chce, żeby się nikomu lała. Ten domek jest piękny. O la la la. A co to jest? Niestety kilofa nie mam. A nie mam chyba kilofa na świecie, ale chyba gdzieś go schowałam. No to niestety nic nie ma. Teraz miałem zrobić. Hopsa. Ale akurat nie zrobiłem. Okej. Gdzie moja zapalniczka? Bo nie wiem, gdzie to schowałam. Chyba to gdzieś. Czekajcie. Nie, to nie tu, inny kowal. Niestety tak jest, że nie możemy niestety tak codziennie filmu nagrywać. Dobra, będą trzy dni, będą filmy. Przez trzy dni w tygodniu będą filmy. O. A resztę to poświęcę sobie tak dla siebie. Dobra, no to lecimy. Go, let's go. No dobra, za bardzo tu. Nie widzę, że... O, pomost! Hopsa. Uuu, jest ten nurkiem głębinowym. A, no to... No to widzowie. Jak chcecie, to zostawiacie łapki w górę, żebyśmy nasz kanał rozwijali. Jak to możliwe, że to jest na trawie? To może tylko na piasku przecież. Prawda? Aha, to bo po prostu się gra tak zespół. Będę chyba robić sobie siekierę. Gorsze to jest w tym, że e, nie mogę wyjść na ten świat, co byliśmy wczoraj. Bo był pierwszy kwietnia. Wiecie, prima aprilis jest i tamte rzeczy. Możemy wyjść, bo mój świat, mój kolega Tymon Error stworzył ten świat. I dlatego nie możemy. Mogę, bo go nie upublicznił.
Ja też mogę Tak no ja widzę Wojana, Wojana słabe w porównaniu do nas. Z Summonerem. Koń, weź sobie to. Konik. To koń. Dobra, chodźmy. Upsa, hopsa. No, ten odcinek też nie będzie trwać długo. dziesięć minut. Jeszcze cztery minuty. A nie będę was martwić. Bo będzie jutro też odcinek. Bardzo nie wiem, co tu robić. Może... Dobra, idę szybko. Powieczkach. Dobra, czekaj, tylko sobie przyrobię tam deseczki. Wszystkie to. I może masz, masz, masz świnko. Tutaj będziesz mogła sobie leżeć się opalać. Crafting, trochę i lecimy wydobywać kamień. Będzie zły, zniszczeń domy. Lepszej. Tak to nic nie chodzi. Wróćmy do spanka. E, to był taki odcinek, że będziemy grali na tym świecie. Będziemy grali. Będziemy grali na świecie. To był taki oprowadzający odcinek. No, no to jeszcze się nie żegnam. Ale będzie super jutro. A jutro myślę, że przyjdzie do mnie ten error. Może dzisiaj jeszcze? Ale nie wiem. Nie pospieszajmy go. Hmm, dobra. To pa widzowie.